Słuchałem kiedyś takiej rozmowy, dziennikarka, która nie utożsamia się z Kościołem, tak rozmawiała z pewnym artystą i kiedy w trakcie wywiadu dowiedziała się, że on jest wierzący, jest katolikiem, to zaczęła najwięcej pytań właśnie zadawać właśnie o wiarę, o duchowość, o jego bycie w Kościele. I w pewnym momencie ona mówi, no wie pan, ja też się interesuję duchowością i wierzę, że my wszyscy jesteśmy takimi kropelkami, które po śmierci łączą się z wielkim oceanem. To oczywiście może ładnie brzmi, ale to nie jest zupełnie chrześcijańska koncepcja, bo my jednocząc się z Bogiem nie tracimy swojej podmiotowości, nie rozpływamy się. Już może lepszy byłby obraz świętej Teresy Wielkiej, że jesteśmy jak rozpalana podkowa, która przejmuje naturę ognia, ale nadal ma swoją tożsamość. No i ten człowiek tego słucha i mówi, a wiesz, bo w chrześcijaństwie chodzi o coś więcej. I ona mówi, o co? O współuczestnictwo. I myślę, że ten człowiek kapitalnie uchwycił istotę tego, o czym mówi Pan Jezus w dzisiejszej Ewangelii, ale o czym też mówi apostoł Paweł, o czym mówi też prorok Habakuk i tak naprawdę o czym mówi całe Pismo Święte. Że Bóg, dając nam się poznać przez Jezusa Chrystusa, chce, żebyśmy uczestniczyli w Jego tajemniczym planie zbawiania świata. My jako chrześcijanie nie jesteśmy naiwni i wiemy, że zostaliśmy dotknięci jakimś tragizmem grzechu pierworodnego. Jak to kiedyś stwierdził Chesterton, że rzeczywistość grzechu pierworodnego jest najmniej zbadana, ale najbardziej doświadczana przez wszystkich. No nie potrzeba wielkiej wiary, żeby uwierzyć w grzech pierworodny. Wystarczy zerknąć na wiadomości, żeby odkryć, że człowiek ma w sobie skłonność do zła. To nasze życie na ziemi zawiera więc w sobie pewien tragizm. No jest skazane na śmierć, jest skazane na chorobę, na starzenie, na przemijanie. No zobaczcie, pragniemy nieskończoności, a jesteśmy skończeni. Mamy ogromne aspiracje, mamy ideały szczęścia, a nie jesteśmy w stanie ich osiągnąć. Kultura jeszcze nam wmawia, że my możemy wszystko, tylko jeżeli tylko będziemy bardzo chcieli, odpowiednio się nastawiali, kupowali odpowiednie poradniki, chodzili na odpowiednie warsztaty, a jak to ci się nie udaje, to znaczy, że coś z nami jest nie tak. Nie chcemy cierpieć, chcemy wolności, chcemy bezustannego szczęścia, tylko że to jest tęsknota za niebem. Zapomnieliśmy, że istnieje coś takiego jednak jak tragizm grzechu pierworodnego. I problem polega na tym, że z tego naszego chcenia niewiele wynika. Możemy tak bardzo chcieć nieba na tej ziemi, że aż nie widzieć pewnych rzeczy, ale to nie sprawi, że te rzeczy znikną. To nie sprawia, że zniknie temat krzyża, temat niesprawiedliwości czy bezsensowności zła.
I Pan Jezus wchodzi w ten tragizm naszego życia, żeby to wszystko, z czym my nie umiemy sobie poradzić jako ludzie, to w Jego rękach, żeby to nabrało zbawczego sensu. Bóg nam wciąż i wciąż powtarza, że nasze życie wcale nie jest bezcelowe, ale do czegoś zmierza. Psalmista o tym mówi, że Pan wysłuchuje biednych i pokornych i swoimi więźniami nie gardzi. To jest bardzo ważna rzecz, żeby Słowo Boże docierało do tych, którzy po ludzku tracą nadzieję, no bo taki więzień sobie myśli, no jaki jest sens mojego życia? Jestem uwięziony, nie mam możliwości rozwoju, po co ja żyję? Albo się nigdy z tego nie wykaraskam i możesz mieć takie poczucie. Ludzie uwięzieni nawet w sposób dosłowny, no przecież tak miał święty Paweł, kilka razy siedział w kryminale, albo uwięzieni w takich problemach, które wydają się nie do rozwiązania, to wówczas człowiek może mieć takie poczucie, że rzeczywiście nikt o mnie nie pamięta. A Pan Bóg mówi, ja o was pamiętam, ja wami nie gardzę, jesteście po mojej stronie, jesteście w moim sercu. Więc Słowo Boga ma na celu podnieść człowieka, ma na celu dać nadzieję, przywrócić sens. No każdy chce być szczęśliwy. Ja wiem, że to jest truizm, co mówię, ale zauważył to już Arystoteles, potem pisał wielki święty Tomasz z Akwinu i to jest głównym motorem naszych działań. Pragniemy jakiejś pełni, pragniemy nieśmiertelności, ale też odkrywamy, że jakoś tego szczęścia nie możemy osiągnąć. Ile osób jest nieszczęśliwych na tym świecie, jakoś sfrustrowanych i to nawet tych, którzy, no wydaje się, że mają wszystko. Mają dobre warunki do życia, mają rodzinę, ale zawsze jakoś jest coś, co nie pozwala być w pełni szczęśliwym. Czy to przychodzi jakaś choroba, czy jakieś niezrozumienie, jakiś kryzys, jakiś konflikt. I też ostatecznie na każdego z nas przy końcu życia przychodzi, jakby to powiedział wczorajszy patron święty Franciszek, siostra śmierć, która wszystko kończy. Więc żeby to sobie jakoś zrekompensować, to człowiek szuka jakichś takich cząstkowych form szczęścia. Na przykład jak najdłuższych okresów przyjemności. No i łatwo jest pomylić szczęście z przyjemnością, byle tylko jak najwięcej tych momentów bezstresowych skumulować i przeżyć. To jest chyba takie potoczne rozumienie szczęścia, że to jest suma przyjemności, zdrowia, długowieczności i braku bólu, braku cierpień. Tymczasem to nie jest pełnia szczęścia, bo można mieć przyjemność, a nie być szczęśliwym. Przecież to jest kazus wszystkich osób uzależnionych od przeróżnych substancji. Masz chwilową przyjemność, ale wcale nie jesteś szczęśliwy. Co więcej, nawet zaczynasz nienawidzić samego siebie. A nieraz ludzie potrafią być szczęśliwi, mimo iż są samotni, mimo iż są chorzy, nawet nieuleczalnie chorzy.
Więc to szczęście jest zakorzenione gdzieś głębiej. Jest zakorzenione w Bogu, który chce nas wciągnąć do swojego szczęśliwego życia. To zresztą mówi katechizm Kościoła katolickiego w kapitalnym wstępie, że Bóg, dając nam się poznać przez swojego Syna, pragnie, żebyśmy w Duchu Świętym stali się Jego przybranymi dziećmi i abyśmy dołączyli do Jego szczęścia. No mi pomaga świadomość, że to nie ja sam piszę swoje życie, ale uczestniczę w czymś większym ode mnie samego. Kilka tygodni temu zmarł w Łodzi ksiądz Jan Czekalski. On umierał na nowotwór, dosyć młodo, bo miał około 50 lat. On był proboszczem parafii Matki Bożej Fatimskiej. Ja go poznałem, kiedy jeszcze on był duszpasterzem akademickim. To było chyba z 15 lat temu. I na pogrzebie ludzie wspominali, że to, w jaki sposób przeżywał swoją chorobę, sprawiało, że to on dawał pocieszenie innym. Ludzie przychodzili do niego i prosili go o modlitwie. Na pogrzebie ksiądz kardynał opowiadał, że kiedy miał w kurii bardzo jakąś trudną sprawę, to raz miał właśnie trudną sprawę i wtedy zadzwonił do Janka, jeszcze wtedy odbierał telefony i mówi: Janek, mam bardzo trudną decyzję do podjęcia, mam bardzo trudny problem do rozwiązania. Weź coś z tego swojego cierpienia, ofiaruj intencyjnie za mnie. Pomódl się za mnie. No i potem on wysłał mu SMS-a, że Jasiu dziękuję, wydaje się, że się udało. No i wtedy ksiądz Jan odpisał mu i on przeczytał na pogrzebie ksiądz kardynał tego SMS-a. On mu tak odpisał, że cieszę się, że miałem możliwość włączenia swojego kawałka. Dziękuję ojcze, póki jestem jeszcze obok, to chcę jakoś tak pomagać. Gdy uczynicie wszystko, co wam polecono, mówcie, słudzy nieużyteczni jesteśmy, wykonaliśmy to, co powinniśmy wykonać. Te słowa mówi do nas dzisiaj nasz błogosławiony Pan. Końcem sierpnia byłem w Łagiewnikach i widziałem rękopisy dzienniczka świętej Faustyny. No takie stare zeszyty w szeroką linię, kaligraficzne pismo i masę błędów ortograficznych. Na przykład Faustyna pisze: mój mistrzu, u zwykłe i szyczy. Wiecie, to jest urocze. Ta kobieta nie znała nawet zasad ortografii, ale Pan Jezus w ogóle się tym nie przejmował. I obok siostry wystawiły też dzienniczki, które zostały przetłumaczone chyba już na wszystkie języki świata i też widziałem tam dzienniczki przetłumaczone na język chiński, arabski, japoński, koreański, tajski, język malayalam, gdzieś to jest w Afryce taki kraj. Musiałem nawet sprawdzić, gdzie to jest. No słudzy nieużyteczni jesteśmy, ale szczęśliwi, że służyć możemy.
Ojciec Tomasz Nowak opowiadał, że kiedyś umówił się z ojcem Joachimem Badenim na spowiedź. Puka, no i słyszy Ave, my w klasztorze tak mówimy, Ave, czyli można wejść. No i wchodzi do celi, Badeni pokazuje ręką, żeby usiadł i chwilę poczekał. No i jest świadkiem takiej rozmowy, bo akurat ojciec Joachim rozmawiał przez telefon i słyszy, jak on mówi, no tak, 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 coś tam boli, coś boli, powierzajmy Matce Bożej. Tu widzę światło w okolicach kręgosłupa lędźwiowego, czy tam boli, czy tam boli, no powierzajmy Matce Bożej, o już nie boli, no jakby bolało, to proszę dzwonić. No i odłożył słuchawkę. No i ojciec Tomasz mówi, że miał oczy jak 5 złotych, nie wiedział, co ma o tym myśleć, a Badeni tak się do niego zwrócił i mówi, a co, przez telefon nie można uzdrawiać? Nie można? Nie można tak uzdrawiać? Ojciec Joachim dużo czasu poświęcał w ciągu dnia na modlitwę za osoby chore i osoby twierdziły, że są uzdrawiane przez jego modlitwę. Jak był sprawny duchowo, to schodził, jak był sprawny ruchowo, to schodził do rozmównicy i praktycznie całe przedpołudnie spotykał się z ludźmi, a później jak już nie mógł fizycznie, to rzeczywiście przez ten telefon i rozmowy i modlitwę. Więc ja wiem, że to się może wydawać dziwne, ale dopowiem, że ówczesny przeor, ojciec Mirosław Pilśniak, zaniepokoił się, czy ojciec Joachim nie jest za bardzo przywiązany do tego daru uzdrawiania, czy czasami nie dzieje się tu coś niepokojącego. I wtedy zwrócił się do niego i mówi, ojcze Joachimie, to jak to jest z tym uzdrawianiem? A on mówi, no jak przychodzą, to uzdrawiam, jak nie przychodzą, to nie uzdrawiam, mnie to jest wszystko jedno. Wiecie, to jest historia o jego wolności niesamowitej, że to nie o nas w tym wszystkim chodzi, ale to chodzi o Boże działanie. To Pan Bóg daje wzrost, a my jesteśmy słudzy nieużyteczni. I to przywraca niesamowitą, to daje niesamowitą ulgę. Że to On jest Panem, ja mam być do Jego dyspozycji i ta Jego potęga i Jego wszechmoc pod każdym względem nas przekracza. Jest to przedstawienie Jezusa jako lwa, Bóg jako lew, nie ma w sobie szczypty zła, jest samą dobrocią, ale On jest lwem. Jego nie da się oswoić. To nie jest taki kotek, z którym sobie pójdziesz na smyczy. To jest lew i drzemie w nim ogromna siła. No wielki apostoł Paweł, z jednej strony Koryntianie piszą o nim, że jest słaby, jego mowa niewiele znaczy, a święta Tekla, która go bardzo kochała, bo dzięki niemu spotkała Jezusa, wspomina, że był łysy, o niskim wzroście i krzywych nogach, a jednak była w nim jakaś ogromna siła wewnętrzna.
Więc Paweł, on miał w sobie jakąś taką dzikość, jakby, no nie wiesz, skąd przybywa ten Boży Duch, szum słyszysz, ale nie wiesz, dokąd podąża. I apostoł Jan dodaje, tak jest z każdym, który narodził się z ducha. Jego nie da się oswoić. Nawet jak patrzymy na obraz Jezusa Miłosiernego, to Jezus staje bliski, On jest bez butów, taki bliski, dostępny, w Jego oczach nie ma żadnego osądu. Tutaj w nawie bocznej ten obraz Jezusa Miłosiernego jest w zasadzie postawiony na podłodze, aby dać ludziom doświadczenie, że On jest bliski. Ale też trzeba pamiętać, że On jest jednocześnie lwem. Jest królem wszechświata i stworzycielem całego uniwersum, więc mnie przekracza po tysiąckroć. Jak to mówią aniołowie, widząc Boga, Ty jesteś święty, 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 czyli inny, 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 kadosz. Gdy uczynicie wszystko, co wam polecono, mówcie, słudzy nieużyteczni jesteśmy, wykonaliśmy to, co mieliśmy wykonać. Pan Bóg chce nas zaprosić do swojego szczęśliwego życia i chce, żebyśmy mieli udział w historii zbawienia, w historii, którą On pisze. Więc wszyscy uczestniczymy w czymś, co nas kompletnie przekracza. Naszym zadaniem jest zrobić to, ile możemy, wypełnić Bożą wolę, ale to Jezus dopełnia reszty. Wszelka władza do Niego należy i On zbawia ten świat, a na szczęście nie my.